Halo świr, co tam słychać?
Bez lagi.
Ciągle pijesz, czy już dość, czy już mi zaczyna odwykać? Już nie czuję bólu! I to nie morfina. Co, skoczyć na kolana, gościu? Ty nie możesz...
Nie skakałeś nigdy na kolanach?
No.
Gość, jakie dymy są.
Jak ty chyba zadymiara.
Chyba zdecydujcie się, kto gdzie idzie, ja pierdolę.
I cej.
One one
One toxic.
Mid.
one one one.
Masakra, nic nie wchodzi, no. No co to ma być, ty? Jakiego ja mam raka w ręce?
Młyn.
No. Co?
Uuu. Jeden pod B.
Ja w to nie wierzę. Ja się muszę rozgrzać chyba.
A i w sajdzie dwóch.
Dwóch?
Hmm? Tutaj.
Patrz, pokażę ci heady.
VAXES Road to Global in quick time.
No i dawaj, jeszcze jeden gościu.
No i tu jest, tu jest.
Skrt, skrt, the boy.
No i dobrze, gościu.
Nice.
Good.
Mate!
Easy man. Don't cry.
Gościu, gościu.
No i normalnie heady. Jeszcze kałaszek.
Nice.
I siemanko.
A można ten? A VAXES lubi żuć gumę turbo?
Gumy turbo? No, na porąbce kiedyś.
Gumę turbo.
Gościu, to ja jadłem gumy turbo. I tam jeszcze były fajne autka. I sobie zbierałem. No i chuj, przejebaliśmy.
Tak. A można, jak najbardziej, jeszcze jak.
Wchodź od wentów, gościu, od wentów, od wentów. Ja motowa walnę zaraz na sajta. Dobra, walę na site.
Jezus, side 5 HP.
Lipa.
Na końcu side'a 5 HP miał. O, nice.
Jakieś info? Site, dobra.
Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Dobra, dobra, bez.
Nie widziałem go.
Nice.
Good job.
To dobry headshot, Denis. Bombowo to zrobiłeś normalnie.
Go suck a dick, suck a dick, suck a motherfucking.
No i normalnie, easy, znowu 3K.
What is your rank, my?
Global.
What is your
Global.
global? Fuck off! I'm asking your rank!
Even though it's not gonna work, whatever. Goodbye, my lord.
Aj.
Ha! Ale on ładnie powiedział whatever.
Goodbye, my lord.
No tak fajnie, z takim akcentem, takie whatever. Nie, takie whatever. Nice. You don't have name. Whatever. A może on kurwa jakąś Ewę wołał, tej gościu?
No może. Gościu, jak to była FK.
Może jego żona ma na imię Ewa i on jej powiedział co Ewa, a nie, że whatever. Whatever. Aha, spoko.
User joined your channel.
Jak ja już mam chyba gościu na jeden, jak ja to 50 mam. Pa, jeden head, drugi head.
Czaisz, co ZWG odwali dla Wotera?
Odwalił. Co, jeszcze raz?
Wiesz, co ZWG dla Wotera odwali?
Co?
Przed tą całą dramą jeszcze.
No.
Pralkę mu na chatę zamówił. Dzisiaj mu przyszła.
Pierdolisz? Jak mu pralka kurwa przyszła?
No. No pralkę kurierem zamówił z Mediamarktu.
Ale co, zapłacił za nią?
Co?
Zapłacił za tą pralkę chociaż?
Nie. Co ty? Nie. Bo miała być płatność przy odbiorze. I Wotera kurier od północy mówi, że pralkę przywiózł dla niego.
Normalnie pralka kurwa gościu.
No. Ile wygrywacie?
Teraz będzie miał akaczyka. 7-2.
To może tym makaczem jagody zbierać.
8-2.
Teraz już 8.
S-wak. S-wak, S-wak.
Stachu, jak ty tu kiedyś będziesz w moich rejonach, to my na jagody idziemy.
Jak ja normalnie do ciebie jadę autem, gościu?
Jak on cię chce chyba naćpać, Denis, gwałcić.
O.
Jagodami?
Jagódki.
Normalnie, gościu, jak on ci nie da jagódek i no dostaniesz, kurwa, kapsle do mordy.
Jak gościu, jak kaczan to jest 2K1. 2K1? Czy...
Ty, jak ja mu daję jagódki, a on mi bułę w ryj, ja leżę. Leżę w ściółce w lesie. Ściółka, ściółka.
Jakie to są boty? 1 HP i mnie zabić nie potrafi? Nie, no kurwa mać. Proszę was, kurwa. No i ostatni też main wchodzi. Last main, coming.
Where's last one? X D D D D D D D D D D.
Jak tu grać na te goldy?
Jakie goldy?
I to kałachy, no.
Jakie kałachy, jak już skrzyżowane prawie.
Jak te goście są słabe.
A co ty przegrywasz?
Mid jeden. Jeden mid dojechał.
Małpa też słaba. No co ty, mamy 11-3, ja gadam właśnie, że nudy jak chuj.
To sobie spójrz moje poprzednie mecze. Jak tam młyn był.
Hit for 88 at B.
Aj, Denis.
At the B side, yeah.
User left your channel.
One forklifts.
Kurwa, chuju.
Aaaa! 120 HP, two car.
Fuck my life.
Fuck, małpa.
O ty chuju.
Fuck.
Jak ty nie kumpel.
On to ugra. No, to jednak nie.
Aj.
Сука, блядь, иди нахуй!
Иди na chuj, bliet.
Сука, блядь, you're not gay.
Piździec, haraszo.
Tata.
One hole.
Ok. Nå må du vinne, ok, da er du tøff. Det er bra jobba, det. Ja, jeg er stolt av deg. <laughs> Ja, det er sant det.
User joined your channel.
O kurwa, Denis, teraz to mi
Haha, easy goście, normalnie.
Można!
zaimponowałeś.
Normalnie, easy 4K.
Zaimponowałeś mi, Denis.
Normalnie. Jak ja tu heady walę.
Nice.
Laskar. Co za boty. Nie, no nie!
Ok, da.
Minus 88.
Du er ganske dum.
Tak źle to nie było.
Vet du det?
I was
Auto.
one heaven.
O, był heaven jeden, ale zszedł.
One coming from behind.
No i nice, kurde.
Co nie? Jimmy aka małpa.
Dokładnie.
Denis Stachniak to niezły opatol.
<laughs> No i normalnie, GG easy. 40, 11, normalnie. Staty gościu życia. I glove case'a jeszcze dostałeś.
Ja też, hehe.
Gościu. Jakie rangi? Jak to są max gold 4? Nie, 3 koła i gold 4 i bot Uri. Ha, normalnie.